Hejka widzowie, dzisiaj y, pokażę Wam, jak zrobić te, takiego slajma. Musicie sobie kupić y, w Pepco taki zestaw. Tu są składniki y, tutaj, z czego to zrobić. Jak zrobić tego slajma. Y, trzeba dwie miarki kleju tu nałożyć do tego. <clears throat> Nalejemy. Dobra, mamy to i wlewamy do tego, no tak pół. I jeszcze jedną miarkę tego trzeba dać. <clears throat> Dobra, mamy pół. I też wlewamy całe. I na koniec trzeba dać tego do tego samego. <clears throat> I teraz trzeba powoli to tutaj wlewać, żeby się nie zrobiło takie ten. Trzeba szybko mieszać, żeby się to nie zrobiło takie głupie. I mieszam, mieszam, mieszam. I żeby to się zrobiło fajne, to trzeba mieszać długo. A potem bierzemy do ręki i